I teraz posłuchaj uważnie i poćwicz ze mną, to naprawdę długo nie zajmie, a zobaczysz znaczącą różnicę. Przesilenie fizyczne, przesilenie emocjonalne, wszystko, co denerwuje cię, te emocje, które czasem przychodzą i tak siedzą tak długo i doświadczasz ich tak długo. Naprawdę chcę Tobie powiedzieć, że nawet jeśli jest depresja, jeśli jest stan depresyjny, nawet jeśli jest duży ból w ciele spowodowany psychosomatyką i nikt nie odkrył jeszcze, dlaczego ten ból tam u Ciebie jest, a on Ci bardzo doskwiera. Nawet jeśli przebadali Cię wzdłuż i wszerz i Twoje ciało jest zdrowe, nikt nie powiedział nam, że jest praktyka Qigong, która może nam w tym pomóc. Joga może w tym pomóc, a praktyka Qigong to już jest coś bardziej głębokiego, bardziej na poziomie energii ciała i energii organów wewnętrznych i energii, która płynie przez meridiany. I dlatego praktykując Qigong zmieniamy tę energetykę organów wewnętrznych i zmieniamy to, co się dzieje emocjonalnie w naszym ciele, bo emocje to jest nasze ciało, nasze ciało to są emocje. To nie jest tak, że, że to jest i mija. Jeśli z tą energią emocji czegoś nie zrobimy, to ona tam sobie zostaje. Pokażę Ci małą rzecz z Qigong, która pomoże Tobie. Tak jak siedzisz, możesz to zrobić. Pamiętaj o tym, żeby zrobić like, subskrybować. Jeśli już chcesz, już teraz możesz napisać komentarz, że tak, interesuje mnie to bardzo, chcę wiedzieć więcej. Możesz też zrobić dzwoneczek, żeby dostawać zawsze informacje o tym, co robię, co nowego się pojawia z Kalyanii Yoga and Qigong. I teraz posłuchaj uważnie i poćwicz ze mną, to naprawdę długo nie zajmie, a zobaczysz znaczącą różnicę. Więc jeżeli jest jakaś emocja, z którą się porykasz i z którą ci jest trudniej, to możesz sobie po prostu usiąść, zacząć ostukiwać punkty, które są na meridianach i powtarzać sobie, że pomimo tej emocji naprawdę czujesz, że kochasz siebie i akceptujesz. Nawet jeśli to jest nieprawda na tym momencie i tego nie czujesz, to zobaczysz, jak bardzo ci to puści. Powiem Tobie też w międzyczasie na meridianach, jakich organów wewnętrznych pracujemy teraz, albo na głównych meridianach energetycznych w ciele i właśnie dlaczego ta praktyka tak bardzo działa. Zaczynasz od jelita cienkiego, czyli tutaj meridian jelita cienkiego. Jelito cienkie to jest główny organ wewnętrzny, który musi przetrawić wszystkie emocje, więc stukasz sobie w taki sposób, koncentrujesz się na tym stukaniu i mówisz sobie na przykład: jestem ogromnie wściekła, jestem wściekła na siebie, jestem wściekła na tych ludzi, na świat, na wszystko. I tak kocham siebie i akceptuję dokładnie taką, jaka jestem teraz. Okay? Kolejny punkt jest na środku, tutaj między brwiami. Jest to punkt na takim głównym meridianie, który idzie od kości ogonowej, od krocza właściwie przez tył. Jest to kanał wschodzący i jest on odpowiedzialny o zakrążenie energii przez Twoje ciało i łączy Ciebie z energią wszechświata. I tutaj ostukujesz ten punkt, najlepiej dwoma palcami, środkowy i wskazujący, i mówisz sobie to samo. Jestem bardzo, bardzo wściekła. Jestem wściekła, czuję, jak mi wszystko ściska w środku, ale i tak kocham siebie i akceptuję taką, jaka teraz jestem. Dokładnie tu i teraz.
Kolejny punkt, który jest przy oku, to jest początek meridianów, dwóch meridianów, dwóch organów, osierdzia i potrójnego ogrzewacza. Bardzo ważne meridiany, bardzo ważne organy wewnętrzne, które chronią nas, nasze serce, które podtrzymują połączenie wszystkich organów wewnętrznych w środku ciała. I tutaj powtarzasz to samo. Jestem taka wściekła, że zaraz wybuchnę, ale i tak kocham siebie i akceptuję dokładnie taką, jaka jestem. Potem pod okiem. Tu jest meridian żołądka, ale też połączenie z meridianem wątroby. I tak samo stukasz. Jestem wściekła, ale i tak kocham siebie i akceptuję dokładnie taką, jaka jestem. Teraz, dokładnie tu i teraz. Potem pod nosem. Nadal meridian, który płynie przez centrum ciała. Jest mi faktycznie troszeczkę lepiej. Powoli mija mi złość i kocham siebie i akceptuję z tym, jaka jestem, co czuję, dokładnie tu i teraz. Idziemy dalej. Tu już jest koniec meridianu, który idzie przez centrum ciała, wschodzący merydian poczęcia, główny meridian, również łączący nas z energią wszechświata. Kocham siebie, jestem wściekła, ale jestem już trochę mniej wściekła, mniej rozdrażniona. Nadal czuję złość i mimo wszystko, mimo to wszystko, co się dzieje, kocham siebie, kocham siebie, kocham siebie i akceptuję dokładnie taką, jaka jestem. Pod obojczykami, po środku ciała bardziej, zakończenie meridianu nerek. Jest już mi trochę lepiej. Moja złość osłabła, nadal czuję ją, ale już nie tak mocno. Jest mi lepiej, już coraz bardziej czuję, że kocham siebie i akceptuję dokładnie taką, jaka jestem. Teraz środek mostka, kolejny ważny punkt na meridianie poczęcia. Moja złość już prawie całkiem umilkła. Już jest tylko trochę frustracji i rozdrażnienia. Kocham siebie i akceptuję dokładnie taką, jaka jestem teraz. Z moim ciałem, z wszystkim, co jest. I pod pachą na meridianie śledziony. Przestaję się już zamartwiać o to wszystko, przestaję się złościć, przestaję być wściekła, ponieważ kocham siebie i akceptuję taką, jaka jestem. I dokładnie tu i teraz szanuję moje ciało, szanuję siebie i wiem, że jestem dobra. I czubek głowy, też meridian, e, Baihui punkt, który otwiera się na wszystkie idee, które są we wszechświecie. Bardzo ważny punkt łączący nas z naszą gwiazdą północy, z tą, która nas prowadzi przez życie. Postukaj tutaj kilka razy i poczujesz od razu ulgę. To jest punkt, który obniża też yang, czyli tę taką energię, która jest w wątrobie, która się podnosi w momencie, kiedy czujemy złość. Więc postukaj się po czubku głowy Czubkami palców najlepiej i powiedz sobie, że już jest dobrze. Już czuję spokój, czuję więcej stabilności emocjonalnej. Mogę głębiej, spokojnie oddychać. Kocham siebie i akceptuję ze wszystkim, co jest, dokładnie taką, jaka jestem. Tak jest. Tu i teraz. Sobie spokojnie usiądź i podoświadczaj. Zobacz, jaka jest, jak jest w twoim ciele. Podczas robienia tej praktyki nie musi być to emocja złości, może to być emocja smutku, odrzucenia, cokolwiek, co tak bardzo mocno ciebie emocjonalnie rozdrażniło. Daj sobie czas. Możesz to zrobić też krócej, po prostu ostukać te miejsca, powtarzać do siebie, że jest dobrze, że kochasz siebie, to jest bardzo ważne. Po, <laughs> poznaj te wszystkie punkty i chcę Tobie pokazać najważniejszą rzecz, to, że one są na meridianach najważniejszych organów wewnętrznych. I kiedy praktyką Qigong pracujesz nad kultywowaniem energii organów wewnętrznych, usuwaniem z nich energii emocji, transformowaniem tej energii w energię pozytywną, w energię miłości, szacunku, życzliwości do siebie, energię działania, wychodzenia do ludzi, do świata, patrzenia na świat pozytywnie, z satysfakcją, z entuzjazmem. Zmieniasz w ten sposób energię swojego ciała i dzięki temu panujesz nad energią twojego ciała, nad tym, żeby nie było blokad na meridianach, żeby nie odczuwać bólu. Naprawdę zmienia się tutaj stan emocjonalny. Osoby, które praktykują Qigong, wychodzą z depresji. Mówią, że wychodzą z depresji, ponieważ zaczynają czuć się naprawdę dużo lepiej. Kobiety, które przechodzą przez raka piersi, czują się wspierane, czują, że dzięki temu mogą przejść przez ten trudny etap swojego życia. Kobiety, które są na zakrętach życiowych, czują się wspierane tą praktyką, czują, że mogą więcej. Dzięki temu czują, że mogą działać dalej. Ja dzięki temu mam mniejsze ataki migreny. Też przechodziłam lekkie stany depresyjne, które były spowodowane nagłą stratą ważnych miejsc, ważnych rzeczy w moim życiu i nie wiedziałam, co mam zrobić ze sobą. Poczułam naprawdę wielki dół i codziennie praktykowałam. Wiedziałam, że dzięki Qigong będę mogła dalej przejść i nagle to się zmieni. Praktyka Qigong jest niezbędna dla każdej osoby i uważam, że to powinno być rozpowszechnione w całym <laughs> świecie i właśnie taka jest moja misja. Misja rozpowszechniania praktyki Qigong, ponieważ jest ona niezwykle ważna. Łączę ją ze swoim doświadczeniem jogi, medytacji, pracowania nad nastawieniem do życia. Dzięki temu myślę, że to, co przekazuję, jest dość wyjątkowe i dość znaczące dla osób wysoko wrażliwych, emocjonalnych, dla kobiet, które mają dzieci, które dużo czasu i energii dają swojej rodzinie. To jest bardzo ważne. Wspierajmy się nawzajem, korzystaj z tego, co Tobie przekazuję. Jeśli chcesz, weź udział w kursie online Odmładzanie i regeneracja kobiecego ciała.
Przywróć sobie siłę. Tam poćwiczysz ze mną przez siedem tygodni, dostaniesz materiały do praktyki codziennej w domu i wdrożysz praktykę Qigong na stałe do swojego życia. Zobaczysz, nie będziesz mogła bez tego żyć. To będzie bardzo dobry nauk. Zerknij na opis, tam jest link do kursu w w w kropka kalyanii yoga qigong kropka com. Możesz nawet do mnie napisać, tu jest WhatsApp. Możesz nawet do mnie napisać, możesz się zapytać, napisać na WhatsApp, es em es a, jakkolwiek, możesz nawet zadzwonić. Z przyjemnością z Tobą porozmawiam, z przyjemnością odpowiem na Twoje pytania i zobaczę się z Tobą z przyjemnością na kursie i tutaj na kolejnych nagraniach. I bardzo jestem szczęśliwa, że mam teraz taki entuzjazm, że mogę to wszystko mówić z taką radością, bo już myślę o tym, już mam wizję tego, jak jest nam fajnie wszystkim razem. Spotykajmy się, jeśli nie fizycznie w gronach kobiet, bliskich, przyjaciół, ludzi, którzy podobnie myślą, podobnie czują, to spotykajmy się online. To jest też piękna forma bycia razem. Pozdrawiam Cię serdecznie i do zobaczenia.